Dzień dobry, dzień dobry. No, to dzisiaj będzie trochę grubo, bo w dziesiątym filmie, który trafia na mój kanał, oprócz kilku przydatnych rośliniastych informacji, postaram się przybliżyć, na ile to możliwe, mój sposób myślenia. No ty wtedy powiesz: sekta, wariat. No, nie do końca, no bo co ma wspólnego slow life z działkowaniem? No, ma. Bo slow life jest zmianą dyscypliny życiowej, jest trochę wywróceniem życia do góry nogami i może zabrzmie tu jak mały Budda, ale rządzi nami ego i wejście w slow life to jest odrzucenie większości tego, co wydaje nam się zupełnie naturalne. Ale, przynajmniej ja tak uważam, dogonienie tego szczęścia nie jest możliwe, bo większość z nas żyje dla siebie i zaspokajania własnych potrzeb. A ja chciałbym przypomnieć, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc zaspokojenie tych potrzeb jest niemożliwe. Sorry. Slow life to jest ogród. Odrzucając wszelkie ograniczenia, wszelkie przeszkody na naszej drodze, zarówno te zewnętrzne, jak i wewnętrzne. A uwierz mi, jak tak siądę i myślę,
No, to prawda, głupieje na starość, ja wiem.
to tych drugich jest więcej. No. Przygotowujemy grunt. W kolejnej fazie rośniemy i rozwijamy się, żeby roślina była piękna i dała plon. Musimy podejmować świadome i mądre decyzje, podejmować je również w określonym celu i ta celowość jest tutaj kluczowa. Za przykład niech posłuży Ci Marian, moje awokado z pestki. Żeby rósł, muszę go ciąć. Żeby śliwka, gruszka, wiśnia czy jabłoń dawała plon, też musimy odciąć od niej, od niej niepotrzebne gałęzie. Drzewa dają owoce tylko z młodych, zielonych pędów. Papryki, których miałem w zeszłym roku na balkonie siedemnaście krzaków, musiały być cięte, aby mogły się rozkrzewiać i dać finalnie duży plon. W przypadku papryk dochodzi jeszcze fakt, że pierwsze kwiaty i owoce obcinałem, aby ta roślina była ukierunkowana na wzrost i rozwój. No jest to trochę posrana analogia, ale ja tak trochę mam, że jak wejdziesz do mojej bani, to możesz nie trafić z powrotem. No trudno. Wzrost to odrzucenie pozornych i krótkofalowych celów, aby osiągnąć cel wyższy i o wiele większy. I pamiętając przy tym, że sukces albo tak ogrodowo plon to nie jest wartość. To jest nagroda za kierowanie się wartościami. Rozwój rozwojem, ale żeby na wiosnę coś fajnie rosło, najpierw trzeba przygotować działkę do zimy.
Jak ciąć peonie jesienią? Peonie, które tutaj widzicie, one już są dawno po tym czasie, kiedy nadawały się do cięcia. E, peonie tniemy, jak tylko zaczynają się pojawiać takie już brązowe, schnące liście. E, tniemy je na wysokość około pięciu centymetrów, żeby było wiadomo, gdzie ich szukać na wiosnę. Peonia to kłącze, zupełnie tak jak irys albo imbir. Oznacza to, że nad ziemię wystają odrosty od głównej łodygi rozrastającej się pod ziemią. Dla rośliny łodyga ta jest magazynem składników odżywczych, co oznacza, że kłącza zasadniczo dobrze zimują. Nie traktujemy tych roślin zatem jakoś szczególnie przed zimą. Peonie można śmiało ciąć, jak tylko pojawią się uschnięte liście. Większość odmian kwitnie raz w roku. Na przełomie maja i czerwca i do lipca nie ma już śladu po kwiatach, więc wartość wizualną stanowią tylko zielone liście. Liście peonii zaczynają usychać, jak tylko robi się chłodniej. Najczęściej ma to miejsce w drugiej połowie września. Mamy połowę października, więc zgapiłem o miesiąc. No cóż, slow life w praktyce. Nie przyniosło to szkody innej niż obniżenie walorów estetycznych działki. Z jeżówką jest podobnie. Nie wymaga zaawansowanych zabiegów przed zimą, jednak w jej przypadku nie obcinamy liści, przynajmniej do momentu, gdy są jeszcze zielone. Na pewno pozbywamy się uschniętych kwiatostanów. Do ziemi czyścimy ją mniej więcej na początku grudnia. Mimo że jeżówka dość dobrze znosi mróz, warto ją przed nastaniem mrozów wyściółkować. Wydaje mi się, że mówiłem to już kilka razy, ale przypomnieć nie zaszkodzi. Grabimy trawniki przed zimą. Syzyfowa praca, ale potrzebna. Trawa i rozkładające się liście to złe połączenie. Niemniej jednak, o ile oczywiście nie pochodzą z orzecha, te same liście, które trawie nie służą, mogą nam dać wiele dobrego w przypadku ziemi. Taka kołderka na trawie podnosi temperaturę, czego ta bardzo nie lubi, a lubią choroby grzybowe. Na rabatach kwiatowych natomiast te same liście uchronią ziemię przed przemrożeniem i będą stanowiły doskonały nawóz. Ponadto w nieprzemrożonej glebie wiosną szybciej pojawią się wszelkiego rodzaju żyjątka, a powszechnie wiadomo, że jak dżdżownica zrobi kupkę, to roślinki są szczęśliwe. A jak roślinki są szczęśliwe, to i Darek jest szczęśliwy.
I zobaczysz, jak to na wiosnę ładnie odbije. Z przycinaniem wszelkich krzewów w październiku nie powinniśmy się zbytnio szczypać, po prostu trzeba nadać im jakąkolwiek logiczną formę. W czasie tego pobytu na działce przyciąłem raptem trzy krzewy. Gałęzie z nich pociąłem na kawałki, aby posłużyły jako kompost. Na całe szczęście orzeszek już chyba wszystko zgubił, co miał do zgubienia. Na nieszczęście część tego pospadała do mnie na działkę. A jak gdzieś tam wcześniej wspomniałem, liście z orzecha to jest nic dobrego. Więc ostatnią rzeczą, którą dzisiaj na działeczce zrobię, to jest wywalenie tego w cholerę stąd, żeby mi nie zatruwało peoni, które tutaj sobie rosną. Czyli jedziemy dalej z mantrą jesiennego dnia na działce. Grabienie, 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 grabienie. No i na deser moi starzy znajomi, czyli krawężniki. Tym razem pięć. Tego nawet nie ma co komentować, po prostu możesz na to popatrzeć i mi trochę współczuć.